Miejscami zerowymi funkcji kwadratowej f określonej wzorem są liczby. I to zadanie można również na dwa sposoby zrobić. Pierwszy sposób, który teraz będę liczyć, to taki najbardziej popularny. dziewięć minus trzy minus x do kwadratu. Mamy, ma być miejscem zerowym, czyli musimy przyrównać do zera. dziewięć minus trzy minus x kwadrat, minus do kwadratu równa się zero. Tu mamy wzór skróconego mnożenia. Gdzie mamy dziewięć minus. I teraz tak, trzy minus x do kwadratu równa się a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, tak? Pierwsza liczba do kwadratu, czyli trzy do kwadratu minus dwa razy trzy razy x plus x kwadrat. To się równa, to się równa dziewięć minus sześć x plus x kwadrat. Wstawiam to tutaj, ale muszę w nawiasie, bo przedtem stoi, przedtem tutaj stoi mi minus, tak? Więc muszę otworzyć nawias. Równa się zero. Więc jest dziewięć minus dziewięć plus sześć x mm, minus x kwadrat. To się równa zero. Dziewiątki mi się skróciły, zostało, zostało mi sześć x minus x kwadrat równa się zero. Wyciągam x przed nawias, jest sześć minus x równa się zero, czyli x równa się sześć lub sześć minus x równa się zero, czyli minus x równa się minus sześć, czyli x równa się sześć. Tak? Macie pytania? Jak nie, to dobrze.